Witam Cię na szkoleniu uczymy24.pl na pierwszej jego części. Bardzo Ciebie proszę, abyś w oknie wideokonferencji uruchomił swoją kamerkę i swój mikrofon, klikając na pierwszą ikonę od lewej strony, na której znajduje się trójkąt. Świetnie. Bardzo bym Cię prosiła, abyś się przedstawił.
Z tej strony Łukasz.
Miło Cię, Łukasz, poznać. Łukasz, w pierwszej części omówimy bardzo podstawowe rzeczy i podstawowe elementy. Zaczniemy od wyglądu ogólnego całej aplikacji. Nasza cała aplikacja składa się z 5 modułów. Okna wideokonferencji, którego użyliśmy już na samym początku, poniżej okno czatu, okno uczestnicy w prawym górnym rogu, poniżej okno pliki i na samym środku okno slajdy. Na samej górze mamy menu, które aktywuje bądź dezaktywuje poszczególne okna. I tak, w przypadku okna wideokonferencji bardzo istotną rzeczą jest to, że jeżeli zamkniemy to okno, to oczywiście możemy je uruchomić poprzez kliknięcie pierwszej ikony w tym górnym menu, ale trzeba pamiętać o tym, aby jeszcze raz wtedy kliknąć nadaj dźwięk i nadaj wizję. Bardzo ważną rzeczą w oknie wideokonferencji jest opcja ustawienia. Jest to taki półfrancuski kluczyk. Kiedy jego klikniemy, uruchomią się ustawienia programu Adobe Flash Player. Jeżeli możemy mieć problem na przykład z kamerką bądź z dźwiękiem, sprawdzamy, czy na pewno w opcji z kamerą ustawiona jest nasza kamera. Jeżeli tak, to jeszcze sprawdzamy mikrofon, druga ikonka w oknie ustawienia programu Adobe Flash Player. Sprawdzamy głośność nagrywania, czyli głośność też nadawania. Zmniejszamy echo, czyli zaznaczamy tą opcję i następnie sprawdzamy, czy wybrany jest właściwy mikrofon. Jeżeli w dalszym ciągu pojawiają się problemy z obrazem, to jeszcze sprawdzamy kolejną ikonkę, to jest taki monitor z oczkiem i sprawdzamy, czy tam mamy na pewno pozwolenie na to, aby nasza kamera miała dostęp do transmisji i zapamiętujemy ustawienia. Klikając zamknij, zapamiętujemy wszystkie ustawienia. Bardzo ważną rzeczą jest to, że każde okno możesz dowolnie skalować, to znaczy się powiększać bądź pomniejszać. Klikając na dolny róg prawy, zawsze powiększamy bądź pomniejszamy okno, możemy je oczywiście również dostosować do swoich po prostu potrzeb monitora. Ważną rzeczą jest również to, że jeżeli nie korzystamy z jakichś okien, możemy je po prostu pozamykać, dzięki czemu zyskamy bez wątpienia przestrzeń.
Ja z reguły poszerzam sobie okno wideokonferencji tak, abym widziała dokładnie swojego rozmówcę. Teraz przejdźmy do okienka czat. Tutaj, jeżeli na przykład mamy problem z porozumieniem się, ewentualnie z opóźnieniem dźwięku, ponieważ każdy ma różne łącza, możesz wpisać tekst, on zawsze dochodzi w pierwszej kolejności do Twojego rozmówcy. Wpisujemy tekst w polu wpisz tutaj tekst, klikamy wyślij bądź zatwierdzamy enterem, wówczas jest to automatycznie przenoszone na naszą, tak jest, górną tablicę. Bardzo się cieszę, że tak szybciutko postępujemy. Kolejnym oknem, które chciałabym omówić, jest okno pliki. Jak widzisz, to okienko służy tylko i wyłącznie do tego, żeby wymieniać się plikami. Okno pliki działa wtedy, kiedy uczeń ma uprawnienia. Dopóki nie masz uprawnień, wszystkie ikonki są nieaktywne, w związku z czym nie możesz na przykład przesyłać plików nauczycielowi bądź nie możesz ich odbierać. Zawsze na samym początku lekcji proś nauczyciela o swoje uprawnienia, żeby nadawał Ci on uprawnienia. Ja zademonstruję Tobie, na czym to polega. W oknie pliki klikam lewą ikonkę pierwszą od lewej strony, udostępnij plik. Następnie ze swojego komputera wybieram powiedzmy kilka plików, klikam otwórz i następnie te pliki wczytują się na tą naszą stronkę. Żebyś mógł je ściągać, zaznaczasz jednym kliknięciem dany plik, następnie klikasz czarną strzałkę w oknie pliki i wskazujesz miejsce, w którym chciałbyś zapisać ten plik. Jeżeli któregoś pliku nie chcemy, możemy skorzystać z opcji skasuj plik z serwera, również w oknie pliki. Okno kolejne to okno uczestnicy. Jest ono ważne bez wątpienia ze względu na to, że w tym oknie nadajemy uprawnienia uczniowi. Jeżeli chcemy nadać uprawnienia, klikamy na login ucznia, następnie klikamy na czarną strzałkę w tym samym oknie i wówczas uczeń ma nadane uprawnienia i może edytować na przykład tablicę, ewentualnie może wymieniać się plikami z nauczycielem. Jeżeli nadaliśmy uprawnienia, to okno jest zbędne, można je wyłączyć. Jeżeli zdarzy się tak, że chcemy przywrócić wygląd domyślny, czyli ten, który zastaliśmy na samym początku, w górnym menu klikamy na ikonkę, która przypomina taki samochodzik. Jeżeli na niego klikniemy, automatycznie przywróci nam się wygląd domyślny całej aplikacji.
Ostatnie okno, które bez wątpienia chciałabym z Tobą omówić, to jest okno slajdy. Omówię jego ogólne znaczenie, natomiast w drugiej części naszego spotkania bez wątpienia wdrożę Ciebie w tajniki narzędzi, które oczywiście możemy użytkować i z których możemy korzystać na tym oknie. Okno slajdy to przede wszystkim nasza tablica, która może wyświetlać wgrane pliki. Na przykład jeżeli chcemy wgrać jakiś plik, to korzystamy na dole z pierwszej ikonki po lewej. Wówczas wybieramy konkretny plik PDF bądź PowerPoint, bądź arkusz kalkulacyjny, jak również tekst oraz możemy wgrywać grafiki. Bardzo ważną informacją jest to, że jeżeli chcemy wgrać jakąś grafikę, a później ją edytować, nie możemy mieć uruchomionej opcji z narzędziami. Opcja z narzędziami i jednocześnie biała tablica to jest ikonka od prawej strony, druga ikonka od prawej strony. Kiedy na nią wskażemy, pojawia się nam chmurka z napisem biała tablica. Jeżeli mamy tą opcję uruchomioną, to wówczas nasz slajd się nie wgra. Dlatego warto zawsze pamiętać, że jeżeli chcemy coś wgrać, na przykład nauczycielowi, bądź nauczyciel chce coś nam wgrać, no to musi zrobić to na samym początku przed uruchomieniem, albo jeżeli są narzędzia uruchomione, musi dezaktywować oczywiście te narzędzia, klikając raz jeszcze na tą ikonę. Mamy również ikonkę lupkę, która pozwala na powiększanie tekstów. Na tym chciałam zakończyć naszą pierwszą część szkolenia. Bez wątpienia spotkamy się raz jeszcze, żeby szczegółowo omówić funkcje, które udostępnia nam nasza tablica. Bardzo Ci, bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia wkrótce.